Zdeterminowani i rozgoryczeni.
Ja nie miałem w sprzątaczku do jasnej cholery.
Byli funkcjonariusze komunistycznych służb objęci ustawą dezubekizacyjną protestowali przed Sejmem w obronie swoich emerytur.
Trzy tysiące, ale trzeba wziąć pod uwagę, że ja jestem pułkownikiem.
Mam w granicach czterech tysięcy.
Około pięciu tysięcy, ale ta, też byłam podpułkownikiem.
Pięć tysięcy emerytury.
Od października te świadczenia zostaną mocno ograniczone. Osoby, które w P R L pracowały na etacie S B, będą otrzymywały emerytury oraz renty maksymalnie w wysokości średniego świadczenia w ZUS, czyli około dwóch tysięcy złotych.
Ja mam tysiąc pięćset czterdzieści złotych emerytury i dla mnie takie wyrównanie do dwóch tysięcy byłoby bardzo, bardzo korzystne. Więc myślę, że, że ta różnica pomiędzy ludźmi, którzy zniewalali Polaków, a ludźmi, którzy walczyli o wolność, różnica na korzyść właśnie tych sowieckich sługusów jest, jest rażącą niesprawiedliwością.
Ale byli funkcjonariusze sprawę widzą inaczej.
Ja poszedłem z przekonaniem do tego i pracowałem dla tamtej Polski.
Ci, którzy zebrali się dzisiaj przed Sejmem, niezależnie od pełnionej funkcji oraz stopnia, zapewniali, że wysokie emerytury po prostu im się należą za ofiarną służbę.
Czuję się pokrzywdzony przez to, co się dzieje.
Generał Henryk Jasik był ostatnim szefem wywiadu P R L. Po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku dalej pełnił tę funkcję, tyle że w Urzędzie Ochrony Państwa.
Ja nie czuję się e, źle, że miałem nieco wyższą emeryturę, ale służba w wywiadzie to była służba. To była cały tydzień na okrągło, często i sobotę, i niedzielę.
Generał Jerzy Stańczyk, były komendant główny policji, otwarcie przyznaje, że nie wyobraża sobie życia za dwa tysiące złotych miesięcznie.
Jak mają żyć ludzie, którzy mają kilkakrotnie niższe emerytury? A takich emerytów jest bardzo dużo w Polsce.
Proszę pana, każdy ma to, na co sobie zasłużył. A to, że ktoś ma niższe, no mógł pójść do milicji. Każdy mógł pójść.
O wysokie emerytury walczą nawet ci, którzy w wolnej Polsce nie narzekają na brak środków do życia.
Panu też obcinają emeryturę?
A, tak.
Podpułkownik Włodzimierz Sokołowski, znany jako Wincent Sewerski, autor powieści sensacyjnych, pełnił służbę wywiadowczą ponad dwadzieścia pięć lat. Pracował głównie w trzeciej Rzeczpospolitej, ale ma także epizod w służbie bezpieczeństwa.
Autorzy ustawy twierdzą, że za służbę dla totalitarnego państwa nie należy się żadne przywileje, preferencje ponad to, co dostają przeciętni Polacy.
A co mnie obchodzi totalitarne państwo, panie?
No co mnie to obchodzi? A nie mam z tym nic wspólnego.
No, służył pan w S B.
Proszę pana, służyłem w wywiadzie i kontrwywiadzie. S B przez trzy miesiące. Nawet mnie w kraju wtedy nie było.
Tutaj nikt, tutaj nikt nie czuje się odpowiedzialny za zbrodnie Służby Bezpieczeństwa.
S B miała krew na rękach?
Ja nie wiem, ja nie miałem krwi na rękach. Wie pan, ja przeszedłem weryfikację pozytywnie. Nie wiem, może ktoś miał, to trzeba go do więzienia natychmiast. Łapać tych, którzy mają krew na rękach.
Panie generale, ale przecież w S B byli też mordercy. Wiemy to dzisiaj.
Proszę pana, niech siedzą w więzieniu.
Dla...
Przecież ja nie bronię morderców. Pan myśli, że ja popiełu, popie, nie, popiełu, nie, Popiełuszko zamordowali Popiełuszko. Ten, jak, nie wiem, z Łodzi ten łobuz, no. Wie pan, Piotrowski, ten, ten zastępca dyrektora, wie pan.
Piotrowski.
Uważam, że powinni dostać po dwadzieścia pięć lat, rozumie pan? Bo ja nikogo w życiu nie zabiłem.
Byli funkcjonariusze uważają, że P R L była normalnym polskim państwem.
Wygląda pan na człowieka, który nie jest ciemnym ludem, żeby kupił hasło, że w Polsce istniało totalitarne państwo.
Dlatego czują się skrzywdzeni obcięciem emerytur.
Draństwo jest wszechogarniające w tej chwili.
I ten pogląd ma wielu zwolenników.
Mówi się, że ci ludzie służyli totalitaryzmowi, że nie zasługują na szacunek, bo byli B, bo zaczynali w innym państwie. Moi dziadkowie też służyli w Wehrmachcie, bo nie było innego państwa w tamtych czasach.
Naród, który nie szanuje swojej przeszłości, nie zasługuje na szacunek w teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości.
Los byłych funkcjonariuszy martwi niektórych polityków.
Autorytety zawodowe, służbowe, wasi byli szefowie. Rozpocznę od pana generała Dukaczewskiego, byłego szefa Wojskowych Służb Informacyjnych.
Dzisiejszy protest współorganizował S L D.
Nie ma na to zgody, żeby deptali po naszych życiorysach, po waszych życiorysach, po życiorysach naszych rodziców, naszych dziadków.
Walka o emerytury funkcjonariuszy to jest walka o prawa i wolności wszystkich obywateli Rzeczypospolitej.
A co pan wygaduje teraz?
Ale z tą opinią nie zgadzają się obywatele, którzy nie zrobili kariery w S B.
Do telewizji reżimowej.
Proszę zobaczyć, P I T mam tysiąc trzysta osiem złotych. Do czego to podobne? Oburzenia do kwadratu.
Jarosław Olechowski, Wiadomo.